Ze względu na to, że pracowałam przez wiele, wiele lat w środowisku pozarządowym, w środowisku kobiecym, myślę, że wykorzystam to, co zdobyłam, to doświadczenie, ale też wykorzystam po to, żeby właśnie stworzyć kontakt pomiędzy społecznością a urzędem, pomiędzy społecznością lokalną, pomiędzy osobami, które będą oczekiwały właśnie wyrównywania statusu, jak jakieś problemy na to wskazują. Także myślę, że mam tutaj duże wyzwanie przed sobą, ale też tutaj widzę, że przedmówcy mają osiągnięcia, także ja tutaj będę wzorowała się na tym, że skoro oni mogli, to ja też będę mogła te osiągnięcia w konkretach, w konkretnych liczbach mieć. Na pewno od wielu lat kobiety są inaczej w społeczeństwie usytuowane, mają inne aspekty ich dotyczą, inaczej się teraz czują osoby, które z racji wieku gdzieś są wyłączane, albo dlatego, że same czegoś nie potrafią, albo dlatego, że pewien system tak funkcjonuje, czy też osoby niepełnosprawne, czy też osoby, które napływowe do miasta nie są tak idealnie wpasowane w ten cały rytm. No, jest na pewno duża potrzeba, żeby dostrzec te nierówności, ale też coś z nimi zrobić.
Co faktycznie będzie należało do Pani obowiązków?
Do moich obowiązków będzie należało reagowanie na to, co rodzi nierówności, albo wyrównywanie tego, gdzie już te nierówności są, gdzie te równe szanse, równy status jest zakłócony.
Znalezienie sposobów dotarcia do tych osób, staranie się wyrównywania tych szans, to też jest między innymi zajęcie dla pani pełnomocnik, żeby podsuwać nam pomysły, jak tą współpracę zaktywizować, jak środowiska, które zajmują się, bo to dotyczy różnych aspektów wykluczenia, jak te środowiska również ich współpracę połączyć w tym zakresie.